Dobry wieczór w niedzielę. Ten leniwy, już ciemny wieczór, nieco deszczowy. Zapraszam. Dzisiaj będziemy rozmawiać o, o takim wewnętrznym poczuciu braku. Skąd on się bierze, jak można nim nawigować. Widzę, że się zbieracie. Zapraszam, dam Wam chwilkę, żebyście dołączyli, a ja w międzyczasie też dołączam na Facebooku po raz pierwszy, więc trzymajcie za mnie kciuki, by wszystko udało się również na Facebooku. Jest i Facebook. No dobrze, słuchajcie, to ci, co na Instagramie, dajcie proszę znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy wszystko jest ok. I patrzę sobie też tutaj w międzyczasie na Facebooku, czy też jest wszystko, wszystko ok. Widzę, że dołączają, więcej osób dołącza. Dzień dobry, dzień dobry. Ogromna prośba, żebyście napisały, czy mnie słychać, widać, czy wszystko jest ok. I tu na Instagramie i tutaj też na, na Facebooku. Mam troszkę inaczej kamerę ustawioną na Facebooka, ale będę patrzeć na kamerę z Instagrama. Na Facebooku jestem pierwszy raz. Dzień dobry. Widzę, że dołączyła Paula. Cześć Paula, miło mi Cię tutaj widzieć. Monika jest, dobry wieczór. No dobrze, to może dajmy sobie, dajmy sobie jeszcze chwilkę, żebyśmy mogły się, widzę, że same kobiety, rozgościć. Ja mam standardowo ciepłą wodę z cytryną, chociaż mój dentysta wspomniał mi ostatnio, że zaczyna mi się robić nadwrażliwość zębów, ponieważ czuję, piję za dużo wody z cytryną. Kochane, dajcie proszę znać, napiszcie mi, czy widać, czy słychać, nim zacznę nasz dzisiejszy temat. Prośba o wysłanie komentarza, czy, czy wszystko ok, albo chociaż łapka w górę. Chciałabym się upewnić, że nie gadam do siebie, myśląc, że jestem obserwowana i słuchana przez wiele osób tutaj na, na kanałach.
Czy mnie widać, czy mnie słychać? Prośba, jest ok. O, super, bardzo dziękuję, Monika, bardzo dziękuję. No dobrze, to mm, dzisiaj przychodzę z takim tematem, z którym ja borykałam się sama przez lata i z którym też boryka się bardzo dużo moich i klientek indywidualnych, i, i kobiet jeżdżących na slow weekendy, i moich też przyjaciółek. Odnośnie braku i takiej limitowanej ilości rzeczy, uczuć, dobrych doświadczeń, które odczuwamy na co dzień. To jest taka, to takie myśli, które ja miałam często tak, że wydawało mi się, że w życiu muszę podejmować wybory i, i albo bardzo dobrze szło mi zawodowo, to tak mówię o swoim poprzednim życiu, kiedy, kiedy jeszcze byłam w korporacji i pięłam się na szczyt i wszystkie swoje cele zaliczałam. Równocześnie będąc singielką, niekoniecznie z wyboru, samotną, odczuwającą brak i takie... I bardzo często miałam takie fazy, że albo, albo byłam szczęśliwa zawodowo, albo byłam szczęśliwa w związku. I była to przez długie lata taka historia, którą opowiadałam sobie sama, program, który uwierzyłam, może gdzieś podsłuchany, nawet nie jestem w stanie Wam powiedzieć, kto, kto mi podpowiedział taki sposób myślenia. I może jest to nawet ten tekst, którym czasem się karmimy. W życiu nie można mieć wszystkiego. Ja dziś sobie myślę, że w życiu można mieć wszystko, ale nie zawsze w tym samym czasie. I to już daje znacznie większy obszar niż to limitowane albo szczęśliwa zawodowo w biznesie, spełniająca się, albo szczęśliwa w związku, ale nie spełniająca się w tej, w tej drugiej sferze życia. I ten moment, kiedy, kiedy postanowiłam, że, że chcę zmienić ten program, że w życiu to nie jest albo, albo, ale też moment taki, że ja jestem w stanie, mój układ nerwowy, moje, po angielsku mówi się capacity, jest w stanie i być aktywna zawodowo, i być troskliwą partnerką, i mieć czas na ten związek. To przestawienie u mnie w głowie, że, że te dwie rzeczy są możliwe i, i też to, że ja jestem takim, wiecie, taką spokojną wyspą, że ja czuję grunt pod nogami, że, że nie boję się, że przyjdzie ten moment, że będę musiała wybrać w życiu. To dało mi też taką przestrzeń i też sposobność do tego, by, by móc realizować się w obu tych przestrzeniach. Praca zawsze była dla mnie ważna. Gdzieś jest ona, zrodziła się ona absolutnie z pasji, ale też bycie w związku, bliskość, relacje z rodziną, przyjaciółmi, to jest coś, co wypełnia życie i, i nadaje mu ogrom sensu. Więc to jest jeden program, który gdzieś będziemy dzisiaj rozbrajać. Też ten program taki, mm, że wszystko jest w moim życiu tak super się układa i tak trochę jestem szczęśliwa, ale trochę zaczynam czuć narastający lęk i strach, że zaraz się coś rypnie, że dla równowagi przecież nie można mieć, i znowu ten program, nie można mieć wszystkiego. I to też pięknie wyszło w ankiecie, którą wrzuciłam w tym tygodniu, że kiedy wszystko w Twoim życiu jest dobrze, był taki wybór super, to super, przyciągnę tego jeszcze więcej. Czy pojawia się myśl, że o Boże, zaraz coś się popsuje? Dajcie znać, czy jak, jak Wy czujecie, wiecie, że te, <clears throat> te live'y tutaj to, to rozmowy z Wami i bardzo nie chciałabym, by były one tylko moim monologiem, więc jedynka to odpowiedź, kiedy dzieje się w moim życiu wszystko bardzo dobrze. To jeden, myślę, że to super, przyciągnę tego jeszcze więcej. Czy pojawia się myśl, o matko, pewnie zaraz się coś zepsuje. To będzie nasza dwójka. Dajcie znać, czy jedynka, czy, czy dwójka, jak się czujecie, kiedy osiągacie w życiu taki moment ogromu szczęścia, spokoju, harmonii, czy, czy czujecie, że płyniecie na tej fali, to będzie to nasza jedynka i że tego dobrego przybywa jeszcze więcej, czy, czy raczej pojawia się myśl, mm, no dobrze, fajnie, fajnie, ale, ale pewnie zaraz coś się wydarzy. Czekam na Wasze komentarze. Jeden lub dwa.
Ja na pewno byłam w tej grupie, która niby przez moment, nawet nie niby, przez moment bardzo się cieszyłam tą obfitością w życiu i miałam taki moment wow, ale za tym momentem wow zaraz dreptał ten lęk i strach, że no pewnie zaraz się coś popsuje, pewnie gdzieś coś rąbnie. I znowu ten program, bo nie można mieć wszystkiego. Czy macie program jeden, czy program dwa, to też pomaga. Samo takie, wiecie, że ten moment na slow weekendach często tak mamy, że któraś z kobiet opowiada historię i, i zaraz jest taki moment, że o Boże, ja też tak mam, a myślałam, że to ja jestem taka dziwna i, i że nikt mnie nie zrozumie, bo tylko ja tak myślę. To są takie aha momenty i takie momenty, kiedy zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy swoimi lustrami, ale zdajemy sobie też sprawę, że każda z nas z czymś przychodzi, z czymś siada do tego wspólnego stołu, z czymś się boryka. Dawno nie miałam takiego myślała, że coś rypnie. Wspaniale, super. To jest, jest w takim razie jedynka, jest dobrze, to znaczy, że będzie tego jeszcze więcej. I to są takie dwa, to są dwa, dwie te sytuacje, kiedy niby coś dostajemy, ale ten brak, ten wewnętrzny strach, że, że ktoś lub coś nam to odbierze, to nie pozwala nam się też tak do końca cieszyć i sukcesami, i, i tym, i tym dobrem, które przychodzi do naszego życia. I dziś też to są takie obie te sytuacje i to nasze wewnętrzne poczucie braku, nawet jeśli dzieje się w naszym życiu dobrze, to ja z kolei dwójka. No właśnie, to jest team dwójka. Cześć Paula, ja również team dwójka. I to jest też, wiecie, um, to jest program tak głęboko we mnie zakorzeniony, że po dziś dzień potrafię, potrafię wrócić do tego programu, że zaraz, zaraz coś się rypnie, zaraz ktoś mi coś odbierze. I nawet przyznam Wam się, że ponieważ zaraz po październikowym slow weekendzie wyjechałam na urlop I, i w międzyczasie już listopadowy był ogłoszony i miałam taką myśl, że październikowy tak pięknie się sprzedał. Była nawet ostatecznie jedna, jedna osoba na liście oczekującej, która nie, no nie, nie było już miejsc na październik, która dołączy w listopadzie. Że miałam taki moment, że sama pomyślałam o tym, że no tak, październikowy tak dobrze poszedł, to pewnie w listopadzie będzie trudno. I zobaczcie, to jest tyle lat mojej pracy nad sobą, tyle warsztatów, tyle książek przeczytanych, tyle podcastów wysłuchanych, tyle mądrych rozmów i mimo wszystko ten program potrafi być tak głęboko we mnie, a jak jeszcze wejdzie mi w takim momencie, kiedy jestem na dzień przed okresem, kiedy hormony zaczynają mi świrować i trudno mi jest widzieć rzeczywistość w różowych okularach, to ten program wtedy tym jednym kanalikiem, którego ja jeszcze tam powiedzmy nie przeczyściłam, on, on się włącza. I jest to nasze ego. To, to, to nasze ego, które jest, które zna lęk znacznie bardziej niż poczucie bezpieczeństwa, a skoro zna, to to jest jego strefa komfortu, więc do tej strefy komfortu wraca. Wtedy jest najgorzej, same, same scenariusze przed okresem. No właśnie, i to jest też, ja na przykład tak mam, że mnie faktycznie przed okresem, ja emocje, mam swoje emocjonalne up and down przed okresem, nie przed każdym, ale jeśli się to zmiksuje na przykład z pełnią czy nowiem, albo z jakimś takim mm, aktywnym momentem w moim życiu, kiedy moje baterie są troszkę nadszarpnięte, a pierwsza połowa października właśnie taka była, bo kończyłam stronę internetową swoją, która już jest skończona. Wróciłam też na YouTube, gdzie możecie znaleźć moje darmowe medytacje i praktyki i równocześnie przygotowywałam się do slow weekendu, więc faktycznie bardzo dużo działo się i, i ten moment, kiedy, kiedy te emocje opadają i, i jest jeszcze ten okres, bardzo łatwo wtedy wracam do, do tego starego programu. I, i mam kilka na to metod, jak, jak z tego, jak z tego wyjść. Pierwsze to jest zauważam. Zauważam i, i zadaję sobie pytanie, czy to jest prawda. Czy a propos tego slow weekendu odbiłam piłeczkę, czy, czy to jest prawda, że skoro w październiku zebrałam taką wspaniałą grupę i wszystko tam tak płynęło i, i to co dziewczyny pisały mi po tym wyjeździe, ile, ile to wniosło do ich życia i ten temat przewodni odpuszczenia, który jest tak bardzo, tak bardzo nam potrzebny, by nauczyć się pewne rzeczy odpuszczać, bo odpuszczać sobie, potrafimy odpuścić swoim dzieciom, swoim najbliższym, a same, mimo że często czujemy, że nasze baterie są na wyczerpaniu, to, to jeszcze zrobimy to pranie, to jeszcze posprzątam, to jednak zrobię tego kola, to zgodzę się na coś, na co moje ciało ćwiczy, krzyczy, że nie chcę tego robić. Więc to przekraczanie granic i też te momenty, kiedy ten moment, kiedy już tak bardzo przekroczyłam swoje granice, że w sytuacji, która jest właściwie nieadekwatna, mój układ nerwowy nie wytrzymuje i na przykład zaczynam nagle krzyczeć. I, i bardzo często ten krzyk to nie jest ani odnośnie do tej sytuacji, która właśnie się wydarzyła, ani odnośnie do osoby, która być może nie do końca zachowała się tak, jak ja bym chciała, ale jest to ten krzyk, kiedy moje, moje ciało i mój układ nerwowy był tak przesuwany cały czas, że jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to i wszyscy wokół, ale z siebie swoje potrzeby zignoruję, że, że w pewnym momencie przeraża, przeradza się on w krzyk. I, no i dziewczyny często opowiadały, że na tym slow weekendzie, że no właśnie ten wybuch jest, ponieważ tak wiele razy przekroczyłam swoje granice, że, że w pewnym momencie nie wytrzymuję i, i krzyk jest jednym z momentów, kiedy to się jest wybuch i, i się ulatnia. Więc kiedy zauważam, co podpowiada mi moje ego, które za strefę komfortu uważa strefę pełną strachu i niebezpieczeństw, to robię dwie rzeczy. I, i je testuję, bo to też bardzo zależy od tego, w jakim stanie ja sama jestem. Jeśli nie jestem na tak zwanej mentalnej podłodze, czyli po prostu zauważam, że moje myśli zaczynają mi iść w kierunku, który, który mnie nie wspiera i który właściwie nawet nie jest prawdą, to, to wybieram inną myśl. Mam nawet taki wewnętrzny dialog, że bardzo dziękuję za tę myśl, poproszę, poproszę kolejną. I wtedy to ja już nie z tego automatu w głowie, ale ja świadomie wybieram, na czym chcę skupić uwagę. To jest, to jest jedna metoda. Druga metoda to jest, jeśli wciąż nie jestem wyżej, nie na tej podłodze mentalnej, ale wyżej, to też to, to ten powrót do wdzięczności. Tylko że tutaj też nie przesadzajmy, bo jeśli, jeśli bardzo źle, To ja też nie lubię tego wciskania, że to pomyśl, za co jesteś wdzięczna. No za nic nie jestem wdzięczna, bo mam moment, kiedy jest mi bardzo źle i moja głowa właśnie zrobiła mi listę rzeczy, które się pozornie lub prawdziwie nie udały i, i bardzo trudno z tego levelu wejść na, na taki poziom, że a to teraz sobie pomyślę mm, o wdzięczności. Więc tutaj też zauważamy, jak daleko spadłam z tej swojej emocjon-, drabiny emo-, emocjonalnej e, równowagi. I to, co mnie też najbardziej e, wspiera i wspomaga, to też po latach e, w tym rozwoju to jest trochę tak, że wydaje nam się, że jak już przeczytam te wszystkie książki i zrobię wszystkie mądre kursy i milion ćwiczeń, to, no to ja już jakby się nauczyłam i nie wracam. No wracam. I ja też o tym często mówię, że wracam w różne swoje czarne dróżki, ale umiem wyjść z tych czarnych dróżek. I ten moment, kiedy jestem w stanie przeprowadzić ze sobą czuły dialog, kiedy potrafię wejść w rolę swojej własnej czułej przewodniczki, przyjaciółki i mentorki i szczerze porozmawiać z własną głową, ze sobą, ze swoim sercem, czego tak naprawdę się boję i czego mi teraz trzeba, bym poczuła się lepiej. I to właściwie był w moim doświadczeniu taki skok kwantowy, nie żadne ćwiczenia, że biegnę do journalingu, ćwiczenie wdzięczności, ale ten moment, czy ja potrafię mówić do siebie z taką samą czułością, jaką powiedziałabym do przyjaciółki, gdyby ona borykała się z tym stanem emocjonalnym, z lękiem, z strachem, brakiem, z którym borykam się teraz ja sama. I ten moment otulenia, czasem przytulenia tej może małej dziewczynki, tej potrzeby, zauważenia jakiejś potrzeby, którą może przez jakiś czas ignorowałyśmy, wysłuchania, tak naprawdę no, zawsze mnie pomaga wrócić do, do równowagi i zauważyć, że to jest tylko moje ego i realnie Wszystko, co jest mi potrzebne w życiu, mam, co też powoduje odwrócenie tego braku. I mam jeszcze taką myśl odnośnie, bo też w ankietach wyszło odnośnie braku pieniędzy. To tutaj dwie takie rzeczy, które mnie pomagają, bo to był też kolejny brak, który przechodziłam na swojej ścieżce rozwoju. Pierwsze to to, że pieniądze to energia. I uwierzenie w to, że jest to energia, która płynie i ta energia jest nieskończona, powoduje odczepienie się od tej myśli, że pieniądze w życiu są limitowane, a już na pewno są limitowane dla mnie. Więc ta myśl, kiedy, kiedy umysł gdzieś zaczyna, i to jest często tak, często rozmawiam też z dziewczynami, że ten brak tych pieniędzy, tej obfitości wynika nie z tego, że nie ma tych pieniędzy na koncie, ale jest gdzieś też tak głęboko w nas zakorzeniony i ta myśl, że to jest limitowane dobro, że ono się gdzieś tam skończy, też nas wybija. Więc ta myśl, że pieniądze to energia, energia jest nieskończona i co ja zrobię z tą energią, zależy tylko i wyłącznie ode mnie. I, i złapanie innej perspektywy. I to łapanie innej perspektywy, to wychodzenie z tego, z tego programu, czy to o braku, czy o limitowanych dobrach, czy takiego osadzenia się w życiu i poczucia, że, że energia płynie, że, że mi się chce, że chce mi się wstać z łóżka, że chce mi się działać, że, że mam marzenia, że mam ochotę o nie powalczyć, że takie tworzenie takiego wewnętrznego i zewnętrznego glow, czyli tak wychodzenie z tych stanów. Ja myślę, że jesień to jest też taki stan, kiedy nam tak łatwiej tak tąpniemy, idziemy w dół. To jest, to jest ta praktyka, jest taka praktyka na obfitość jogi kundalini, którą ja robiłam przez czterdzieści dni z, z małymi przerwami, ale wracałam. O, to tak zmienia energię. Ja ją robiłam codziennie, codziennie rano, a jak zapomniałam, jak nie mogłam albo zapomniałam rano, to robiłam ją wieczorem. To jest, no wchodzi się po prostu w taki stan, że nawet jak siadasz ciężko na tej macie i nawet jak myślisz, że ci się nie chce, to, To tak pięknie po, po tej praktyce energia płynie. Tam są też takie momenty, kiedy mm, jest tam kilka mantr, kilka jest technik oddechowych, kilka ułożeń rąk, że jest takie ułożenie, kiedy odcinam się od tego, co mi nie służy. I ja zawsze na tym fragmencie naprawdę wizualizuję, że odcinam się od tych myśli, które teraz mi nie służą, odcinam się od tego programu, czy odcinam się od tej osoby, która czuje, że, że zabiera mi energię. No to jest coś, co po prostu przez te czterdzieści dni totalnie stawiało mi na, no, mnie na nogi, co potem tak rezonuje, że właściwie ma się uczucie, że resztę dnia się płynie. I, i to, to ta regularność, przyzwyczajenie układu nerwowego, że, że można przejść z jednego stanu do, do drugiego. Cała praktyka trwa czterdzieści minut. No, ja się wręcz uśmiecham, jak, jak o tym mówię, ponieważ no to było dla mnie totalne zaskoczenie, że Kundalini to jest, to jest, to jest też taka prak-, joga, do której ja wróciłam po latach, a początkowo ją odrzucając na wiele długich lat. Jak pięknie można zmienić energię, jak pięknie można pracować z mindsetem, z tym to zamieniać na muszę, na mogę, wybieram, chcę, czy, czy ten program o pieniądzach, że pieniądze płyną, że otrzymuję pieniądze, zarabiam pieniądze. Bardzo mm, myślę, że to taki w tym roku mój, mój też mentalny skok, czyli to połączenie pracy z ciałem, które tak lubię, połączenie pracy z przekonaniami, mindsetem i oddechem. Ten miks zawsze powoduje, że, że skok znacznie szybciej niż, niż to dzieje się, kiedy tylko pracuję z ciałem, czy tylko pracuję z głową. I tą praktykę pokażę na warsztacie Abundance w czwartek, który będzie warsztatem online. On, były też pytania, dlaczego online, dlaczego nie spotkamy się na żywo. On musi być online, ponieważ tę praktykę, ta praktyka zostanie zapisana i ja będę też wszystkie uczestniczki zachęcać do tego, by, by ją stosować, by do niej wracać, bo ona wtedy właśnie działa cuda i, i powoduje taką naprawdę magnetyczną aurę. Mam wrażenie, że mam wtedy po prostu moja twarz wygląda wręcz inaczej. Mm, więc um, Patrzę na czas, bo widzę, że już mamy w pół do, a zawsze obiecuję Wam, że jesteśmy tutaj pół godzinki. Więc jeśli ktoś ma ochotę, czy dzisiaj poczuł, że ten, ten mindset braku, niebezpieczeństwa, te historie, które sobie opowiadamy, że ktoś mi coś odbierze, jest coś limitowane, to, to bardzo, bardzo Was zachęcam i do tej zmiany perspektywy, i do zauważenia tego, do otulenia tego głosu, do bycia, do bycia swoją przyjaciółką, taką jaką jesteśmy, jesteście. Widzę, że panowie też dołączyli. Dzień dobry. Dla tych, którzy, którzy są w naszym życiu ważni. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania, ponieważ będziemy powoli kończyć. Widzę, że osoby yy, jeszcze dołączają. Słuchajcie, live zostanie zapisany. Yy. Warto, myślę, go odsłuchiwać. Zostanie on też, przy, pojawi się on też na, myślę, na YouTubie. Ja mam czasem takie live'y moich mentorek, których słucham po kilka razy. Zwłaszcza w takich momentach, kiedy nastrój opada. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Facebookowi też dziękuję. Widzę, że pierwszy raz się udało. I życzę Wam wspaniałego tygodnia. Piszcie, zaglądajcie. Wszystkiego dobrego. Pa!